Góra, góra.
Do góry.
Nie wida? Mamy go.
Wię więcej nie ma, nie widzę.
Nie ma, nie ma peleryny pedała. Uważajcie na jakieś... Nie.
Nie mam, nie mam nic.
Wziąłem.
Dobra, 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 dobra.
No dobra, mamy, mamy, mamy.
Sprawdźcie go goń.
To jest Black Order, ty kurwa, siedem dwa sakwa. Dawaj go.
Nie mam go.
Ostrzew. Kto ma flawcia, masz go?
Ja montuję, montuję, montuję. Zdupiaj! Ha!
Ile?
szesnaście baniek!
szesnaście! Let's go!
Pierdolisz.
Dobra, ja najpierw traszuję śmieci, co miałem w eku.
Bierzcie galanta, kurwa.
Dobra, kurwa.
Bierzcie galanta.
To ja wezmę galant.
Co tu się odjebało?
Bierzcie galanta.
Ma... Jest pasztet.
Bierzcie galanta, kurwa.
Ma ktoś galanta.
No czekajcie,
Zarobiliście.
Weź sakwę, weź sakwę siedem dwa na galancie.
spokojnie.
Weź sakwę siedem dwa na galancie i do pasztetu.
Kto wziął galanta, niech weźmie sakwę.
Wziąłem.
Ja pierdolę, chłopaki.
Od razu, trasz, od razu traszuję jakieś śmieci, co miałem w eku.
W, w sensie co masz do śmieci? Weź jeszcze se pasztet.
Znaczy, tam czwórkowe gówna ten, po prostu. Czyli e, zbiorę to.
O, no ja wziąłem.
sto jeden procent. Wezmę to.
U- Udźwig.
Dobra, i teraz tak.
Ile masz? Ja ci dam pasztet.
Czekaj, no.
Przewieziemy.